Od samych zrębów państwa polskiego, od średniowiecza, tereny nad Pilicą to była olbrzymia puszcza. Puszcza od wieków zwana Puszczą Pilicką. W puszczy tej od średniowiecza polowali nasi władcy. Można tu wymienić Władysława Hermana i Kazimierza Wielkiego, który polował tu kilkadziesiąt razy. Władysław Jagiełło bardzo cenił sobie Puszczę Pilicką i polował Kazimierz Jagiellończyk i nasi Sasowie. Niekwestionowanym królem wśród zwierząt Puszczy Pilickiej był tur. Do dzisiaj znajdujemy fragmenty czaszek, kości tych potężnych zwierząt.
Mam taki obraz w pamięci z mojej dawnej wsi. Chruściany płot, moją starą pokrzywioną chatkę, pobieloną wapnem, pokrytą słomą, dach prawie sięgał ziemi, a za drogą sad. Zapach kwitnących jabłoni i wiśni, bzów i jaśminu.
Pamiętam, że już jako mała dziewczynka bardzo lubiłam wychodzić na łąki i obserwować przelatujące tędy długie klucze gęsi, żurawi. Ciągnęły się aż po horyzont. Zawsze były one zwiastunem zmian w przyrodzie.